Nino Benvenuti i jego romans pozamałżeński spowodował sporą aferę, przez którą ten włoski bokser nawet został skrytykowany przez ówczesnego papieża Pawła VI. Jak sam Nino mówił, podbił Amerykę, pokonując Emila Griffitha w ich trzeciej walce. Około 16-18 milionów Włochów słuchało w radiu relacji z tej walki, a i tak stał się wrogiem publicznym przez życie w grzechu. Giovanni Nino Benvenuti był niekwestionowanym mistrzem w wadze junior średniej i w wadze średniej. Do czasu pierwszej porażki na zawodowstwie miał bilans 65-0. Za to jako amator Benvenuti miał bilans 119-1. Zdobył złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich w 1960 roku, a także był dwukrotnie mistrzem Europy. Preferujący walkę na dystans, Benvenuti posługiwał się flicker jabami, szybkie proste na wybicie z rytmu rywala. Ale gdy był przyciskany przez przeciwników, to lubił studzić ich entuzjazm sierpowymi z ręki prowadzącej czy prawymi podbródkowymi. Walki Nino Benvenutiego, które warto obejrzeć, to trylogia z Emilem Griffithem i dwie walki z Sandro Mazzingim, włoską rywalizację na najwyższym poziomie.